Działaniu na ból. Zmniejsza stan zapalny i działa znieczulająco już w 60 sekund. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania.
Rossmann. Poczuj święta bardziej. Święta to zapachy.
Amerykańska jest trudna.
No właśnie, a jeszcze też możemy powiedzieć widzom, dlaczego głosują Amerykanie wcześniej, żeby ta frekwencja była wyższa, żeby...
Konfrontacji z kolegami i koleżankami. Załamana postanowiła przeczekać falę hejtu w domu, a przy okazji
Na miejscu pracuje też technik kryminalistyki Jan Wójcik, który sprawdza posesję.
Niech się pan wreszcie przyzna, gdzie jest telefon Sary Mare.
Odwagą dla mnie jest to, żeby żyć w taki sposób, jaki chcemy żyć.
Zabraniam ci tego. Wystarczy. Wiesz, w jakim znajduje się.
Hanka, zatrzymaliśmy zienia.
Rozumiem.
I on będzie kwękał, póki nie dostanie jeść, no. Tak.
To wszystko.
Właśnie dzwonił mój kolega. Udało się zatrzymać tego mężczyznę, który na panią napadł.
Czy to ten człowiek na...
Przyjemnością.
Wielka frajda.
Dzień, dzień, dzień dobry.
Dulcobis z potrójnym działaniem. Zastosowany wieczorem przynosi ulgę w
Światowy kryzys jest na rękę Hitlerowi. Mówi się o wojnie 30-letniej, ale...
Napędu.
DC-8 without any power.
Dobra, zgłoś Mayday.
I had to go to the assailant. As I said earlier on, I acted purely on insult. On hindsight, I could.
Jest grupa trzech, czterech kandydatów, myślę.
Nie ma Czterech, panie premierze.
Ja myślę, że jednak jest.
Reflektory. Tu i tam snują się znakomici aktorzy znani nam wszystkim ze sceny i ekranu. Ale oto zbliża się zaaferowany.
Liczy się tylko skin.
Moje brodawki sutkowe są bardzo wrażliwe. Co?
Twister.
Jak w gardłach im rodzi się śpiew. Otwieram drzwi i nie mówię już.
Za potrzebą pójść.
Za potrzebą. To trzeba było wytrzymać. Tak to każdy może powiedzieć.
Byłem za potrzebą. Byłem!
Rozmyślać. Ja musiałam przygotować kilka dokumentów na spotkanie. Dlatego zapomniałam o tej kartce i...
Przepraszam, czy ja się dowiem, czego pan słucha, wykonawca i tytuł?
Zasnęłaś na podłodze w kuchni. Nie. Tylko...
Się od uczucia ciężkości, pełności i wzdęć. Verdin Kompleks i trawienie za tobą nadąża.
Królowy Most mógł kiedyś...
Lubią, co?
To mało powiedziane. Ona próbowała flirtować z moim Feliksem.
Dobrze, pani Sandro, tak czy...
Chronić się przed utratą pojazdu.
Mogę już wysiąść?
Możesz, już myślę, że możesz.
Na pewno?
Oddaj pani klucze, tak.
Wolałabym, żeby pan mi oddał ten samochód teraz.
Ciekawi jesteśmy, czy już na sklepowej półce chleb z muchami nie przypomina wersji ciasta z rodzynkami i rozchodzi się wśród turystów jak ciepłe bułeczki.
Sytuację spoczywa właśnie na tym najemcy, który w ten sposób postąpił.
Najemca
Będą musiały stać na przystanku, czy w ogóle iść w zimie na przystanek i czekać na busa. O szczegółach tej akcji Katarzyna Szczerek.
Ale są przekazywane na przykład do archiwum X, które drążą, pracują, szukają innych jeszcze dowodów.
A to nie jest dowód na słabość właśnie prokuratury.
Tobie jednemu wierzę.
Jego historia jest cenniejsza niż kruszec, z którego go zrobiono. Skąd miała go twoja mama? Nie mogła.
A więc jedna z interpretacji tego obrazu może wskazywać na scenę śmierci genialnego artysty.
Czy to ciocia? Pani Zosia?
Wyjścia Kutwa to trzeba było po prostu przerwać za wszelką cenę.
Tak, to taki faul, który...
Jeszcze trochę pestek.
Posłuchaj, strachowyju, co my wiemy o jabłkach. Więc tak.
По расстрелянных во время сталинского террора, чтобы говорилось о том, что об этих миллионах жертв.
Involvement in the war by providing Kyiv with arms. Arms industries of Western countries are stretched thin by the needs of both Ukraine and domestic rearmament. In contrast, Seoul's robust defense sector still has spare capacity. It
Co członkowie owych piątek właściwie się wzajemnie nie znali.
2 tygodnie i będę wiedział, kto jest prześladowcą.
Ja nie będę urządzać cyrku w swojej firmie dla jakichś głupich notatek.
Pani
Pora na zamianę miejscami. Do obwodu żytomierskiego z bagażem entuzjazmu przybywa dama ze stolicy.
Kończąca się kampania wyborcza w wydarzeniach o 12:50, na które zapraszam w imieniu Magdaleny Kaliniak. Ja już Państwu dziękuję i życzę spokojnego dnia. Do zobaczenia.
Dziękuję, no i to mi się podoba na razie.
Robi?
Marcin, zajmę się nim.
No. Ale na spokojnie, diablo. Nie masz klapek, pamiętaj.
Co jest, gościu? Twoje autko? Pogięło cię?
Nie moje. Jak
Wędkę człowiek miał, to by mógł nałapać, nie?
A jakbyś się miał pan
Wziąć udział w największej misji ludzkości? Emily Calandrelli, badaczka kosmosu z Uniwersytetu Harvarda, będzie naszą przewodniczką w tej niezwykłej wyprawie. Spróbujemy rozwikłać najważniejsze zagadki wszechświata. Zaczynamy kosmiczne ekspedycje. Do zobaczenia w Da Vinci. Poznaj Nektonów, rodzinę podwodnych odkrywców. Mają misję odnaleźć Lemurię, zatopione miasto swoich przodków. Przy okazji przeszukają tajemnicze głębiny oceanu i odkryją mrowie mitycznych stworzeń. Wsiadaj na pokład ich łodzi podwodnej. Przed nami rozciąga się głębia.
Tu nowatorskie polskie rozwiązania, a w szczególności mieszadło.